Siemka wszystkim. Chła, Dolny Śląsk. I następna dziura. Patrzcie, efekt wody. Już na wejściu takie coś. Ech, pomału trzeba się popoprawiać.
Ale
Pomalutku. Patrzcie, pomalutku.
jak puścisz to Andrzeju światłem do przodu, jak podejdziesz, to zobacz, jak pięknie się ciągnie chodzi.
Czekaj. Sztolnia w
Marcinkowie.
Marcinkowo.
Sztolnia średnia.
Sztolnia średnia. Marcin M B jest.
Jeszcze mnie tutaj nie było.
Tak, jest Andrzej. Sztolnia średnia. Tak mi tu chłopaki podpowiadają. Wody jest trochę. Hamuzi pod nogami. No ale co? Idziemy.
Taktycznie na lewo, czy...
Heh. Może najpierw zrobimy lewą stronę.
Ale ja nie wiem, czy to nie jest obwał od razu. Ja tą lampą nie doświetlę.
Tak, znaczy przodek jest.
Przodek. No ja nie widziałem tą lampą.
Czekajcie. Idziemy do przodka. O, jest przodek, ale jak już jesteśmy, to wam pokażę ten przodek. Pięknie wyrabiano. Marcinkowie. Idziemy. O, pod nogi uważajcie. Patrzcie, co tam na stropie. Jakie efekty. To jest trzydzieści metrów, dwadzieścia i przodek. Idziemy tutaj. Marcinkowo.
Ładnie, nie? I tam trochę już jest sucho.
No ale trzeba przejść.
No to idziesz.
Ale woda, patrzcie. Kryształ. Ale pięknie. Już dawno tak nie byłem po kolana w wodzie w sztolni. Uważajcie, tu drzewo jest po lewej, Andrzeju, widzisz tutaj?
Widzę.
Po prawej jakiś albo chodnik. O kurczę, tu możesz się nie załapać tutaj.
Tam w lewo jest chodnik.
Tak, nie w lewo, w prawo.
Ale... W prawo?
W prawo.
Dobra. Ja przejdę, nie wiem, przejdę sobie powolutku, spokojnie.
Woda super, co? Czekajcie, bo ja to tym telefonem w dół. Ale jest krótko też. Przodek jest zaraz.
Co?
Przodek chyba jest. Tak, jest przodek. Albo idzie w dół, teraz zobaczymy. Tak, przodek. To jest Marcin? A jest, jest, dobra. Dobra, dobra. Ale patrzcie, jakie kolory. Woda my zmulili. Brązowo się zrobiło od razu.
Andrzejek, to mam wrażenie, jakby była stara część kopalni.
No. O, widzę, olałeś temat z gumowcami.
Tak, już trudno.
No.
Zobacz.
Na to niby co, że uran? Że uran?
Tak, poszło, no.
Sztolnia poszukiwawcza uranu. Czekaj.
Spójrz sobie.
O kurde. Uważaj, Marcin, tu na po lewej stronie.
Nie? Zobacz. Jakby
Pustka czuć.
o strop wali, nie? Cały czas.
No, tak, woda, woda, ale... No.
No i nie wiem, czy tu nie to samo, zobacz. Bo tu przecina starą część. Tego. Zobacz.
O. Uważaj pomału, Marcin, bo tu jest głębiej, tak do kolan, powyżej kolan już, wiesz. I w tym miejscu tu uważaj, jak jest. Bo idź prawej strony się trzymaj, o tak może powiem. I uważaj na drzewo pod nogami.
Zobacz, jak ładnie na pągu widać resztki po podkładach.
No.
Na ciężko trochę gumowce.
Teraz już nie widać. <laughs> No, teraz.
No przepraszam.
Zarypiaszczo, patrzcie tam Marcin. Poczekajmy chwilę. Ten efekt mi się zawsze podobał. Zawęża się, obniża się. Ale tutaj nacieki jeszcze taki nie widziałem jakiś.
Zobacz, jak tutaj ładnie widać wykwity żelaza.
Czekaj, czekaj, bo to takie rude te. To widać?
Wykwity żelaza, zobacz, jakie nacieki się robią.
No mówię, to jest tego, tego. Ale zawsze woda przy wejściu, nie od wejścia. Nie zlatuje, tak by w ogóle wody nie było.
Znaczy, no zobacz, tutaj powinna schodzić, nie? Ale tam jest podsypane i... Pięknie to wygląda. Trzymaj. Ja trochę niżej.
Coś tam jest na końcu.
Albo obwał, albo zakręty.
O, idziemy.
Jak tam, Marcinek? Dobrze, czekam.
No, czekamy. Nie ma.
Dobrze, Andrzej, to sobie tam podejść normalnie, to poczekamy na niego.
Ale rudo tu jest. Ła, dziwny kolor tej sztolni. W lewo przodek. Jeszcze chyba blacha została.
Żałoba?
No to co się, wiesz, urobek sypie i się lepiej bierze z blachy, nie? No. No, jedna albo dwie nawet.
Woda zmącona, ale tam ogólnie to tak jakoś środkiem to normalnie, bo to po bokach było wędki. A tutaj te nacieki, no żelazo, po prostu aż tutaj coś tutaj.
Blacha jest po to, żeby w urobku szczelić. Albo nie wiem, urobić po prostu na, na ten, na blacha i się łopatą lepiej nabierało. Bo tak po spągu to ciężko było. Klamry budowlane. Nacieki.
A ty ogólnie coś nagrywasz, czy robisz zdjęcia? Ja? No. A.
Ale kurczę, to jest...
Ładnie, nie? Teraz piąty.
O kurczę.
W Augustie na czwartym poziomie takich wykwitów jest.
W prawo jest przodek, ale już nie idę, bo to takie same. Jest dwadzieścia parę metrów. A przed nami obudowa była i obwał jest. I to konkretnie, patrzcie. Uff. Nie wiem, o co tu chodzi. Może przejdę. Nie umiem wejść. Ech, ciężko jest, wam powiem. Ech. Ale kurczę to jest. Ja pierdzielę. O, tu jest kurde jazda.
Tam na prawo przodek.
Nie, jest obwał i dalej chodnik.
Aha, okej.
Na lewo jest daleko, jeszcze coś idzie, ale tu jest nie za ciekawie. Fu. Czekajcie. Kurczę, tam jeszcze jest. Tam jeszcze chodnik idzie dalej. Patrzcie. Ja pierdzielę.
A siaro pachnie? Chodź Marcinek, nie zostawaj ten sam.
Tu chyba opeków braknie.
Mówisz?
Nie wiem. Ale coraz głębiej się robi.
Jak ci braknie, to bym nie ryzykował.
To co?
Nie wiem, czy wiesz, sens jest ryzykować.
No nie, no na razie idę, nie tylko widzisz, że... Uff.
Zaciągą?
Nie, nie idę. Nie idę, bo czuję, że widzisz, jeszcze wystarczyło trochę.
Łapie grunt, wiesz? A miękko jest strasznie.
Do kolan.
No, no już do jaj prawie. No już.
Zaciągłeś?
Nie na razie. Nie.
No to chodź środkiem.
Idę, idę, idę.
Ja i tak już w łokcie zmoczyłem.
Ja wiem, ale...
No, to jest grubo widzę.
Grubo. Nie, o nie, już czuję. Starczy, bo nie wiem, czy już mokry nie jestem.
Dobrze.
Jest w lewo chodnik, pójdźmy w lewo może. Nie wiem, albo mi zimno, albo mi woda leci. Może tylko mi zimno jest.
No ale jest raz Andrzej.
Ja wiem.
Nie, dupę masz zamoczoną już.
Tak?
Tak.
Skąd, skąd wiesz?
No bo widzę. Lewa nogawka.
Lewa, nie?
Lewa, no.
Mm. Dobra. Ja się wycofuję.
Ja dojdę tylko do tej obudowy.
Ja się wycofuję. Nie ma co. Wodery, znaczy spodniobuty. Jeszcze z tym moim nagrywaniem w tej wodzie to całkiem dobra. Tu się czuję bezpieczny. Albo schodzisz niżej, zejdź se do gry. Możesz iść, tylko uważaj. Do kolan, powyżej kolan.
No, Andrzej teraz.
No, ja dalej nie idę, bo już czuję, że, że mnie bierze woda. Marcin, ale nie trzym się ociosów drzewa starego. Nie trzymaj się, bo to trzyma coś, nie trzymaj się. No, nie trzymaj się, Marcin. Bo to tak stoi. Zapomniałem ci powiedzieć. Ja tam, no, bo to tutaj jest ciekawie średnio połamane. Ktoś tu mówi, że w jednym momencie jest grubo. Bardzo grubo. Blachy. Przodek. Obudowa. Jeszcze deski się trzymają.
Ale zarypiaszczo wam powiem, patrzcie te kolory. Idziemy dalej. Podkłady jeszcze czuć na spągu. Kurczę, tam jeszcze dalej. Chłopie. Nie wiem, co tam dalej jest. Ale przyprawa. Spróbujemy iść, co? Tam jest przodek już. Widzicie? Czy ja się obrócę tutaj? Kurczę. Ja pierdzielę. Kurczę, muszę odpocząć. Idziemy tutaj. Masakra. O. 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 Przodek? Nie. Ale tu jest jazda.
Ja pierdzielę. Czy to jest masakra tutaj? Kurczę. Gdzie to tam idzie? Miękko jest. Co to jest? O ty. Ale jazda. Tam jest przodek już daleko chyba. Już nie idę dalej. Patrzcie, tak. Owo albo przodek. Owo albo przodek. Ale jazda. Chło. Tu byłem. Tu byłem.
Jak tam, Andrzeju?
Kurde, to jeszcze chodniki są, Andrzej. Ja pierdzielę. W lewo i w prawo, proszę.
Ale pamiętaj, że im dalej, tym gorzej.
Tym drożej. No ja do jednego do końca nie doszłem, bo...
To nie idź.
No.
Tu są jeszcze w lewo i w prawo chodniki. I to takie niskie, że trzeba na pochylonym iść. Powyżej kolan wody, jest potem w jednym próg i wchodzisz na próg i idziesz dalej.
I obudowa powinna tu być, nie?
Proszę?
I obudowa stara.
Eee, znaczy się tu jest kawałek, ale nie, tu nie ma, no i obudowa, no. Ale kawał jeszcze i w lewo i w prawo, chłopie.
Poczekaj na mnie na chwilę.
No. Robię pauzę. Dobra, wracamy się do wyjścia. Do końca już nie przeszedł, ale jest fatalnie, bo mam tylko opeki. Już jest coraz wyżej wody. Jest coraz niżej, widzieliście. Wracamy do wyjścia. Ach. Wąskie, Andrzeju, niskie i wąskie chodniki jeszcze idą tam w lewo i w prawo.
Bo ta kopalnia przecina stare chodniki, to się coś następna.
No, chłopie. Jest kurde jazda tam do...
W lewo i w prawo to się mówi.
No, w lewo i w prawo, dokładnie. Dobra, wychodzimy. Wychodzimy.
Obiekt malowniczy.
Proszę?
Mówię, że obiekt malowniczy.
Malowniczy. Fu. Idziemy do wyjścia. Następny obiekt zwiedzony. Pozdrawiamy wszystkich z tego miejsca. O, trzymajcie się i do zaś, bo drogi powrotnej nie będziemy pokazywać. Stara budowa, patrzcie jaki rumosz. Obwał poszedł, skrzyżowanie. Dobra, kończymy. Kończymy temat.
No jeszcze mamy do, do domu daleko.
Do domu daleko jesteśmy. Dobra, idziemy. Pozdrawiamy i do zaś, siemka. Fajnie było. Zarypiaszczo, jak ja to mówię.